Jesteśmy dzisiaj w Muzeum Pałacu Króla Jana Trzeciego i mamy bal debiutantek drugiej edycji.
Ja nazywam się Laura Łącz, jestem aktorką Teatru Polskiego w Warszawie i będę miała zaszczyt i przyjemność być jakby gospodynią całego naszego dzisiejszego wieczoru, pięknego balu. Balu jest to projekt debiutantki, projekt pani Agnieszki Michalczyk.
To wyjątkowy dzień, w którym wypuszczamy symbolicznie debiutantki drugiej edycji w świat dorosły. Kim są debiutantki? Otóż debiutantki to młode, piękne, mądre, świadome siebie, otwarte na drugiego człowieka dziewczyny. To dziewczęta, które umieją tańczyć walca. To dziewczęta, które chodzą dumnie z podniesioną głową. To dziewczęta, które mówią pięknie w języku polskim. To dziewczęta, które kochają zwierzaka.
Projekt jest dla mnie bardzo ważnym wydarzeniem w moim życiu. Pozwala mi na przeniesienie się troszeczkę w czasie, tak, do, do tych pensji, które mają nam po prostu uświadomić to, jak kiedyś panny były przygotowywane do wejścia w dorosły świat. I jest dla mnie właśnie taką furtką w historii, żeby zaznać troszeczkę innego życia, żeby zrobić coś dla innych i po prostu zdobyć jakąś wiedzę, doświadczenie, coś, co sprawi, że będziemy mogły reprezentować sobą klasę i dobre wychowanie.
Sam projekt jest dla mnie ogromnym przeżyciem. E, Poznałam tutaj bardzo wielu ciekawych ludzi. Miałam możliwość wystąpienia tak na takim wielkim balu, ubrana w piękną suknię. Poczułam się jak księżniczka, czyli tak jak wcześniej zostało to wspomniane, spełniły się jakby moje marzenia z dzieciństwa. Sam program też dał mi ogromnie dużo. Nauczyłyśmy się, jak gotować, jak przyjmować gości, tak żeby byli zadowoleni. E, Samego tańca też się dużo nauczyłyśmy i naprawdę dużo, dużo więcej.
Jestem ogromnie szczęśliwa, że wypuściliśmy dzisiaj już drugą edycję debiutantek, które pójdą w świat. Piosenka Janusza Tylmana do słów Jacka Bursztynowicza Debiutantka tańczy walca mówi o tym, że debiutantka tańczy walca, a przed sobą świat cały dziś ma. Rzeczywiście te młode dziewczyny mają przed sobą dzisiaj cały świat, który, mam nadzieję, będzie im zawsze sprzyjał.